Witajcie w pierwszym odcinku mojego podcastu o wybudzaniu, o tym, jak pomagać najbliższym, którzy wciąż tkwią w świecie przekonań, które my już zostawiliśmy za sobą. Ten odcinek nagrywam z jednego powodu, żeby inni nie powtórzyli moich błędów. Bo zanim sam zrozumiałem, co się dzieje, straciłem rodzinę. To są doświadczenia ciężkie i traumatyczne i tak jak wielu byłych świadków reagowałem emocjonalnie, chaotycznie, po prostu źle. Dziś wiem, że niemal każdy, kto wychodzi z tej organizacji, przechodzi przez bardzo podobny proces i dlatego właśnie powstał ten poradnik i ten podcast. Ale przejdźmy do tematu. Jak wybudzać najbliższych? Jak dotrzeć do osób, które kochamy, a które, podobnie jak my kiedyś, żyją w świecie zbudowanym z bardzo silnych przekonań? Żeby to wyjaśnić, zacznę od historii, która doskonale pokazuje, jak trudno jest zmienić czyjeś głębokie przekonania. To historia człowieka, dla którego druga wojna światowa skończyła się dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Historia Hiro Onody, czyli jak działa umysł, który nie dopuszcza alternatywy. Hiro Onoda urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku w Japonii. W wieku dwudziestu lat wstąpił do armii, gdzie przeszedł intensywne szkolenie w zakresie sabotażu, wywiadu i działań dywersyjnych. To nie było zwykłe przeszkolenie wojskowe. To była edukacja zaprojektowana tak, aby przygotować żołnierza do walki w absolutnej izolacji, bez dostępu do dowództwa, informacji i wsparcia. Uczono go, że jego zadaniem jest wykonywać rozkaz niezależnie od okoliczności, a przede wszystkim, że poddanie się jest równoznaczne ze zdradą. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku Onoda trafia na Filipiny, na niewielką wyspę Lubang z jasnym, brutalnie prostym rozkazem: walczyć do końca, nie poddać się, nie popełnić samobójstwa, czekać, aż po was wrócimy. Jego przełożony dodał zdanie, które później okazało się kluczowe. Może to potrwać trzy lata, może pięć, ale przyjdziemy po was. Dla młodego żołnierza te słowa były jak przysięga. W wojskowym systemie wartości rozkaz przełożonego jest absolutny, nie podlega dyskusji, interpretacji ani zmianie z własnej inicjatywy. Kiedy wojna się skończyła, Onoda wciąż walczył. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Amerykanie wylądowali na wyspie. Japonia ogłosiła kapitulację. Dla całego świata wojna dobiegła końca. Ale Onoda wraz z trzema innymi żołnierzami zniknął w dżungli.
Przez lata żyli w izolacji, przekonani, że są częścią większej operacji, że armia japońska wciąż istnieje i obserwuje ich działania. Onoda prowadził małe akcje partyzanckie, niszczył plony lokalnych mieszkańców i przygotowywał się na powrót japońskich oddziałów. On naprawdę wierzył, że wojna trwa. Dlaczego nie uwierzył dowodom? To jest najważniejszy moment tej historii i właśnie dlatego używamy jej jako metafory. Onoda nie był człowiekiem naiwnym, prostym ani nierozgarniętym. Był inteligentnym, szkolonym żołnierzem, który wiedział, jak oceniać informacje. A jednak rozrzucane ulotki, komunikaty z megafonów, audycje z japońskiego radia, listy jego najbliższych, nagrania głosów jego rodziny, nic z tego do niego nie trafiało. Każdy sygnał interpretował jako część wrogiej manipulacji. Dlaczego? Bo jego umysł działał w trybie brak alternatywy. W psychologii nazywamy to mechanizmem ochrony tożsamości. Jeśli zaakceptuję nowe informacje, to muszę unieważnić wszystko, w co wierzyłem do tej pory. A to jest zbyt bolesne, zbyt trudne i zbyt groźne dla psychiki. Innymi słowy, przyjęcie faktów byłoby dla Onody większym koszmarem niż życie w dżungli. Gdyby uznał, że wojna się skończyła, musiałby przyznać, że zabijał i niszczył bez powodu, że przez lata narażał ludzi na cierpienie, że mógł spokojnie wrócić do domu dziesiątki lat wcześniej, że wszystko, co robił, robił na darmo. To jest taki ciężar emocjonalny, że ludzki mózg robi wszystko, by go nie wpuścić. Dlatego właśnie psychika Onody stworzyła mechanizm obronny. Każda informacja sprzeczna z moimi przekonaniami to pułapka. To był jedyny sposób, by zachować spójność wewnętrzną. Co w końcu zadziałało? Dopiero po trzydziestu latach do dżungli sprowadzono jego dawnego przełożonego, tego samego, który dawał mu rozkaz w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. I dopiero kiedy ten człowiek w pełnym mundurze stanął przed nim i powiedział: Onoda, rozkazuję ci złożyć broń. Onoda wyszedł z dżungli. W pełnym umundurowaniu, z karabinem, z mieczem, po trzydziestu latach walki w nieistniejącej wojnie. Nie przekonały go fakty, nie przekonały go dowody, nie przekonały go informacje, dokumenty ani świadkowie. Przekonała go osoba, która była fundamentem jego tożsamości. Dlatego opowiadam tę historię, bo ona idealnie pokazuje, jak działa umysł człowieka, który związał swoją tożsamość z grupą, funkcjonuje w systemie zamkniętym, żyje mentalnie w dżungli przekonań, gdzie logika nie działa na zewnątrz, bo wszystko filtruje przez lojalność i strach przed zmianą.
I teraz najważniejsze. Zmiana przekonań nie jest operacją logiczną, jest operacją emocjonalną i tożsamościową. Onoda nie wyszedł z dżungli dlatego, że w końcu otrzymał wystarczająco dużo dowodów. On wyszedł dlatego, że pojawił się ktoś, kto mógł bezpiecznie przeprowadzić go przez most od starej tożsamości do nowej. Dlaczego przekonania są tak trudne do zmiany? Zacznijmy od czegoś bardzo ważnego. Czegoś, co zrozumiałem dopiero po latach i co moim zdaniem jest kluczem do całego procesu wybudzania. Kiedy człowiek buduje swoją tożsamość wokół grupy, idei lub systemu wierzeń, logika przestaje działać tak, jak działa u kogoś z zewnątrz. To nie znaczy, że ta osoba jest nielogiczna. To znaczy, że logika działa u niej nie na poziomie faktów, ale na poziomie ochrony własnej tożsamości. A to wielka różnica. Argumenty nie trafiają. Dlaczego? Możesz przynieść fakty, dokumenty, nagrania, cytaty, oczywiste dowody, czarno-białe zestawienia dat, zmian doktryn i sprzeczności. Możesz przygotować się jak do obrony doktoratu. Możesz mieć przed sobą tablice, wykresy i artykuły. I osoba, do której mówisz, przytaknie, ale w środku będzie zamykała każde z tych drzwi. Jak Onoda w dżungli. Bo Onoda nie odrzucał ulotek dlatego, że był głupi czy uparty. On odrzucał je dlatego, że jego tożsamość była zbudowana z materiału o nazwie żołnierz cesarza. A człowiek nigdy dobrowolnie nie zniszczy własnej tożsamości. Zobaczmy to na przykładach z życia. Przykład pierwszy. To nie może być prawda, bo wtedy całe moje życie... Wyobraź sobie siedemdziesięcioletniego mężczyznę, który był w organizacji od dziecka. Całe życie głosił, wychowywał dzieci według zasad organizacji, nigdy nie obchodził urodzin, nie zrobił kariery, bo miał pracę w skromnych zawodach, nie miał przyjaciół na zewnątrz, nie miał nawet zdjęć rodzinnych, bo wiele wydarzeń nie było świętowanych. I teraz ktoś mu mówi, to wszystko było oparte na błędnych założeniach. Spróbuj poczuć, co czuje taki człowiek. To tak, jakby powiedzieć mu, twoje życie było pomyłką. W tej sytuacji fakty nie mają żadnych szans, bo one nie tylko atakują jego przekonania, one atakują jego biografię. Przykład drugi. Gdyby uwierzyła, musiałaby coś zmienić, a tego boi się najbardziej. Wyobraź sobie młodą mamę, aktywną głosicielkę. Jej rodzina jest w organizacji, jej mąż również, a ona zaczyna czuć wątpliwości.
Ale żeby pójść ich śladem, musiałaby przyznać się przed sobą, że organizacja mogła ją oszukać, ryzykować utratę relacji, narazić się na ostracyzm, zmienić sposób myślenia o świecie, zrezygnować z poczucia bezpieczeństwa. To ogromny koszt psychiczny. A mózg nie lubi bólu. Mózg broni się jak zwierzę zamknięte w klatce. Dlatego zacznie racjonalizować. Na pewno tego nie rozumiem. Pewnie wyrwano to z kontekstu. Na pewno w starszych rocznikach jest to wyjaśnione. Może i były błędy, ale która religia jest idealna? Nie dlatego, że fakty do niej nie dotarły, ale dlatego, że dotarły aż za bardzo. Przykład trzeci. Odruch obronny tożsamości. Kiedy mówisz świadkowi Jehowy, ciało kierownicze się myli, to on nie słyszy, ta grupa ludzi się myli. On słyszy, ty się mylisz, twoje decyzje były błędne, twoja moralność jest zła, twoje życie jest oparte na fałszu, ty jesteś naiwny. Dlatego włącza się odruch obronny. To jak automatyczny skurcz mięśnia, kiedy lekarz uderza młoteczkiem w kolano. Podświadomie, nieświadomie człowiek zaczyna bronić swojej tożsamości. To nie są przekonania, to emocjonalne rusztowanie życia. Można powiedzieć, że przekonania religijne, szczególnie w grupach totalistycznych, nie funkcjonują jak zwykłe poglądy. To nie są opinie, które można zmienić. To jest rusztowanie, które trzyma całą konstrukcję życia. Gdyby je rozmontować, całość mogłaby runąć. Dlatego mózg robi wszystko, żeby to rusztowanie zabezpieczyć. Ignoruje fakty, racjonalizuje, tworzy kontrargumenty, szuka winy w przeciwniku, minimalizuje problem, przeskakuje do emocjonalnych ataków, powtarza gotowe formułki. To nie jest złośliwość, to mechanizm przetrwania. Wróćmy do Onody. Metafora, która tłumaczy wszystko. Onoda siedział w dżungli trzydzieści lat. Nie dlatego, że lubił dżunglę, nie dlatego, że lubił walczyć, nie dlatego, że nie rozumiał ulotek. On siedział tam, bo wyjście oznaczało zdradę własnej tożsamości. Gdyby wyszedł wcześniej, musiałby przyznać, wszystkie te lata walczyłem w nieistniejącej wojnie. To byłoby dla niego gorsze niż życie w dżungli. I dokładnie tak samo jest z wybudzaniem. Tu nie chodzi o fakty, tu chodzi o tożsamość. Dlatego właśnie fakty nie wystarczą, logika nie wystarczy, dowody nie wystarczą, bo człowiek nie zmienia przekonań dlatego, że poznał nowe informacje. Człowiek zmienia przekonania dopiero wtedy, kiedy ma gdzie bezpiecznie położyć swoją tożsamość. I właśnie o tym będziemy rozmawiać przez tą serię. O tym, jak pomóc drugiej osobie znaleźć nowy grunt pod nogami. O tym, jak delikatnie obchodzić się z psychiką, która całe życie była formatowana. I o tym, jak nie popełniać błędów, które my popełniliśmy, kiedy już byliśmy wybudzeni, ale jeszcze nie rozumieliśmy, jak działa ludzki umysł.
Mechanizm pierwszy. Tożsamość grupowa, kiedy ja zamienia się w my. Przejdźmy teraz do pierwszego, absolutnie kluczowego mechanizmu, który sprawia, że wybudzenie jest takie trudne. To mechanizm, który działa bardzo głęboko, tak głęboko, że wielu z nas nawet nie zdało sobie sprawy, kiedy przekroczyliśmy tę granicę. To tożsamość grupowa. Co to znaczy, że ja zmienia się w my? To nie jest tylko sposób mówienia, to jest sposób myślenia o sobie. To moment, kiedy jednostka przestaje patrzeć na siebie jak na oddzielnego człowieka z własnymi pragnieniami, ocenami i wątpliwościami. Zaczyna natomiast myśleć, my, świadkowie Jehowy, my tak wierzymy, my tak postępujemy. Ten my świat jest kompletny. Ma własną moralność, normy, rytuały, własną prawdę, język. To nie są szczegóły, to jest rama, w której trzyma się całe życie człowieka. To nasi, wspólnota bez słów. Jeśli byłeś kiedyś w organizacji, to znasz to uczucie aż za dobrze. Idziesz miastem, widzisz stojak, dwie obce osoby i nagle to nasi. Zero rozmowy, wspólnej historii, zero znajomości, a jednak czujesz więź, taką, jakiej czasami nie czuło się z własną biologiczną rodziną. Ta więź jest sztucznie wzmacniana przez lata. W świecie nie ma przyjaciół, tylko bracia cię zrozumieją, tylko organizacja daje bezpieczeństwo, tylko tu jest prawda. I człowiek zaczyna w to wierzyć. Bo to jest powtarzane od dzieciństwa na każdym zebraniu, w każdej publikacji, w każdym komentarzu. To jest jak mantra, która wgrywa się do środka. Tożsamość grupowa jako filtr postrzegania rzeczywistości. Tożsamość grupowa działa jak filtr na świat. Jakby człowiek nosił okulary z określonym odcieniem i wszystko, co widzi, jest przez nie zabarwione. Świat równa się zagrożenie. Grupa równa się bezpieczeństwo. Świat równa się kłamstwo. Grupa równa się prawda. Świat równa się obcy. Grupa równa się rodzina. Gdy jest się w organizacji, te przekonania wydają się naturalne. Niewymyślone, nierozważane, po prostu oczywiste, bo wszyscy wokół tak mówią. To jest siła grupy. Psychologicznie, co się naprawdę dzieje? W psychologii to zjawisko jest dobrze opisane. Człowiek ma dwie tożsamości. Indywidualną, ja jako jednostka, i społeczną, ja jako członek grupy. W organizacjach totalistycznych ta proporcja jest zaburzona. Tożsamość indywidualna jest wygładzana, spłaszczana, czasem wprost niewygodna. Za to tożsamość grupowa rośnie jak balon do tego stopnia, że staje się pancerzem. I teraz najważniejsze. Kiedy atakujesz poglądy, to nie trafiasz w argumenty, trafiasz w pancerz. A pancerz działa odruchowo. Ochronić, odeprzeć, zablokować. Dlaczego atak na poglądy równa się atak na mnie?
To ogromnie ważne, bo to wyjaśnia, dlaczego rozmowy z kimś w organizacji potrafią być tak frustrujące. Jeśli mówisz, ciało kierownicze się myli, to świadek nie słyszy, grupa zrobiła błąd. On słyszy, ty się mylisz, twoje decyzje były błędne, ty jesteś naiwny, twoje życie było oparte na kłamstwie, ty uciekasz przed prawdą. I tu nie chodzi o fakty, ani o argumenty. Tu chodzi o poczucie własnej wartości i bezpieczeństwa. Dlatego włącza się mur obronny. Mur, który jest szybki, instynktowny, zautomatyzowany. To jak odruch cofnięcia ręki, kiedy dotykasz gorącego pieca. Nie analizujesz, reagujesz. Zobaczmy na pewne sytuacje, które znają wszyscy byli świadkowie Jehowy. Przykład pierwszy. Rozmowa przy stole. Mówisz, zobacz, tu jest dokument, w którym organizacja przyznaje się do błędu. Reakcja. To na pewno wyjęte z kontekstu. To apostaci. Nie wierzę w to. Nie dlatego, że dokument jest niewiarygodny, ale dlatego, że przyjęcie go do wiadomości rozbija fundament tożsamości. Przykład drugi. Próba wątpliwości. Pytasz, a co myślisz o tym, że definicja pokolenia zmieniała się kilka razy? Reakcja. Ciało kierownicze ma prawo wprowadzać jaśniejsze światło. Biblia mówi, że proroctwa się wyjaśniają. To nie odpowiedź, to mechanizm ochronny, automatyczny skrypt, który ma zatrzymać niepokój. Przykład trzeci. Utrata tożsamości oznacza utratę świata. Gdyby świadek przyjął, że organizacja się myli, musiałby przyjąć konsekwencje. Co z moim chrztem? Co z moimi dziećmi? Co z moją rodziną? Co z moją moralnością? Co z tym wszystkim, w co wierzyłem od dziecka? Kim jestem bez tej grupy? To są pytania, które potrafią złamać psychikę, dlatego mózg nawet ich nie dopuszcza. Dlatego wybudzenie nie jest operacją logiczną, to operacja emocjonalna. Tożsamość grupowa to nie jest zestaw przekonań. To jest emocjonalne rusztowanie, które trzyma całe życie człowieka w pionie. Jeśli je naruszysz zbyt mocno, wszystko się wali. I dlatego, kiedy zaczynasz rozmawiać z kimś w organizacji, musisz pamiętać, nie rozmawiasz z jego logiczną częścią, nie rozmawiasz z jego wiedzą, z jego argumentami, rozmawiasz z jego tożsamością, a ona ma jeden nadrzędny cel – przetrwać za wszelką cenę. Jak rozmawiać z kimś, kto jest w takim stanie? O tym będę mówił szczegółowo w kolejnych odcinkach, bo mechanizmów blokujących wybudzenie jest bardzo dużo. Każdy działa trochę inaczej, ale przy tym pierwszym mechanizmie tożsamości grupowej są rzeczy, których kategorycznie nie wolno robić.
Nie mówić komuś, że jest w sekcie, nie wyszydzać, nie dyskutować o doktrynach, nie naciskać i nie wywierać presji. To tylko wzmacnia system obronny. Zamiast tego stosujmy miękkie, nieagresywne pytania, takie, które nie atakują tożsamości, tylko delikatnie uruchamiają refleksję. Przykłady pytań. Czy mógłbyś, używając tylko Biblii, wyjaśnić komuś spoza organizacji koncepcję pokolenia? Albo skąd właściwie wzięła się dzisiejsza definicja wiernego i roztropnego niewolnika? To nie są pytania kontratakujące, to pytania, które pokazują, masz prawo mieć wątpliwości, wszyscy je mają. Mam tych pytań bardzo dużo i przedstawię je w dalszej części mojego poradnika. I na zakończenie. Jeśli właśnie zaczynasz drogę wybudzania kogoś, kogoś, kogo kochasz, pamiętaj, to nie sprint, to maraton. I tak jak Onoda nie wyszedł z dżungli od jednej ulotki, tak samo nikt nie zmieni przekonań od jednego argumentu. Najważniejsze to nie stracić człowieka, zanim zmieni się jego świat. Życzę Wam, abyście mogli cieszyć się wolnością razem z tymi, którzy są dla Was najważniejsi.